Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. siódma dziesięć, szklaneczka soku z Reginą z nowym tematem dla Was, z nowym tematem i z nowym sokiem. Dzisiaj mam sok z melona. Jak być może wiecie już, że jest to idealna, najlepsza woda mineralna, zawierająca i beta-karoten, ale najważniejsze jest to, żeby nawadniała nasz organizm, więc melon dzisiaj u mnie będzie na śniadanie. Daj znać w komentarzu, jakim sokiem Ty witasz dzisiejszy dzień. Dzisiaj temat, który wybrałam dla Ciebie, to temat o sile nawyku, bo być może już przekonałaś się, przekonałeś się o tym, jak nawyk, zamiana nawyku doskonale wpływa na nasze życie, na nasze zdrowie i e, świetnie rozświetla nam dzień. E, ale jak to zrobić, kiedy mamy nawyk taki najczęściej, który jest spotykany, to jest nawyk sięganie po słodycze. I tutaj nawet widziałam w komentarzach, piszecie czasami o tym, że wszystko jest super, ale jednak wracam do tych, do nawyku, jednak pozwalam sobie na tą czekoladkę. Co to, co się dzieje takiego, że pozwalasz sobie na tą czekoladkę, że ten nawyk jest tak, taki silny? Może to nie chodzi tylko o, być może nawyk u Ciebie, nie tylko chodzi o podjadanie jakichś czekoladek, być może ciągle sięgasz do telefonu i bezwiednie przeglądasz Facebooka, nie szukając niczego konkretnego. Być może siedzisz przy komputerze i wałkujesz sklepy online, a tak naprawdę niczego konkretnego nie potrzebujesz. I to jest też Twój nawyk, a być może masz coś takiego, że po pracy zasiadasz sobie z lampką wina albo z drinkiem, ponieważ, albo piwem, ponieważ to jest też Twój nawyk. Co z tym zrobić? I powiem Ci tak, kiedyś, dawno temu też miałam pewne swoje nawyki, zaczęłam z nimi pracować i uświadamiać sobie przede wszystkim, że one są, że one są i można teraz coś z nimi zrobić. I teraz nie wprowadzać nowy, to co mogę Ci zaproponować, nie wprowadzać nowy nawyk, ale zamienić jeden na drugi, żeby nie komplikować sobie życia. Najczęściej można przełożyć to właśnie na coś dobrego. Wiadomo, że chcemy tego coraz więcej i coraz częściej, żeby być jeszcze lepszym w naszym życiu.
Czy masz świadomość tego, że właśnie ten nawyk to najczęściej zajadanie stresu? Mówisz, że jesteś spokojny, że jesteś spokojny, ale jednak głęboko ukryty stres, no to jest ten twój nawyk. Dlaczego tak się dzieje, że na przykład chodzisz, yy, idziesz do sklepu i nagle przypadkiem kupujesz dodatkowo jakąś czekoladkę? Kiedy robisz jakieś wyjątkowe zakupy i jakoś dodatkowo kupisz coś, co jest ci zupełnie niepotrzebne. Jakoś sięgasz po to, żeby zadzwonić do kogoś, ale przy okazji w-, zobaczysz, co na Facebooku ciekawego się dzieje. No chyba że jest to program edukacyjny, taki jak ten, no to zapraszam. <laughs> Kochani, jak często masz później poczucie winy? Jak często później masz zaniżone poczucie własnej wartości przez to, że zawodzisz siebie. Jednocześnie mówisz sobie o tym, że wprowadzasz zdrowe nawyki, ale później niestety sam przed sobą, stojąc przed lustrem, kompromitujesz się, kłam-, okłamując, y, jeszcze bardziej siebie. Bardzo duży ma to wpływ na twój stres, który masz w sobie. Teraz powiem Ci krótko, jak to zrobić z mojego praktycznego punktu, jak ja to zrobiłam, kiedy pozbyłam się tego, bo uwierz mi, że kiedyś miałam właśnie te elementy, o których Ci wspomniałam, były u mnie nawykiem. Sięgałam, y, kiedy miałam kupić coś w sklepie online, no to kupiłam jeszcze więcej rzeczy. Albo jak poszłam do sklepu, no to kupiłam jeszcze dodatkowo coś, żeby siebie wynagrodzić. Być może nie wiadomo za co, tak? Siebie wynagrodzić. Za moje jakieś stresy, za moje jakieś niepowodzenia, za cokolwiek mogłam wymyśleć, to był właśnie, to była właśnie ta nagroda. No i pierwsze, co zaczęłam robić bardzo mocno, pracować ze sobą przede wszystkim. Bo jeżeli będziesz siebie katować i, e, wprowadzać coś na siłę, albo związać sobie ręce, żeby nie sięgać do telefonu, no to później wróci to z podwójną, e, siłą. E, to jest taki efekt jojo. Jeżeli byłeś na detoksie, no to wiesz, że to jest intencja i to jest coś, co chcesz zrobić, a nie jesteś zmuszony. Bo jeżeli jesteś zmuszony chociażby do jedzenia czegoś, e, czego mm, nie chcesz jeść na dany moment, to to wróci. To jeżeli odchudzasz się na siłę, wprowadzasz jakieś diety do swojego życia i katujesz się, besztasz siebie później, swoje ciało, no to niestety to wraca. I tutaj najważniejsza jest, jak to zrobić, zamienić, przede wszystkim uświadomić sobie, że zamieniasz jeden w-, y, nawyk na drugi, no to jest, y, to, y, jak to zrobić, tak? Trzeba go przede wszystkim rozpoznać. Trzeba rozpoznać, jak on działa na ciebie. Czyli taki element, który prowokuje cię do tego, że właśnie sięgasz po te słodycze, że właśnie sięgasz po, te, po tego drinka, czy po tą lampkę wina, czy może sięgasz po ten papieros kolejny, który sobie wynagradzasz za twój taki głęboki stres. Teraz sobie zadaj pytanie, jaki to jest stres?
Kiedy to on się wydarza? Czy to jest w pracy, czy być może podczas spotkania ze swoim partnerem, czy być może stresujesz się, kiedy masz iść na spotkanie ze swoimi, załóżmy, teściami albo rodziną, kiedy nie chcesz tego zrobić, bo czujesz, że tam nie będzie Twoje odpowiednie środowisko. Być może wtedy już tą przyczyną, szukasz tej przyczyny, poszukaj tej przyczyny stresu, gdzie ona jest. Najczęstszą przyczyną e, takich niezdrowych nawyków jest właśnie głęboki, ukryty stres. Zadaj sobie pytanie, gdzie jest ta rutyna? Bo masz pod ręką, sięgasz, bo kiedy nie masz pod ręką, to dziwnie przechodzisz nagle koło sklepu jakiegoś ze słodyczami i dziwnym trafem kupujesz to, tak zwa-, przy tak zwanej okazji. Czy to nie jest dla Ciebie zastanawiające? Co się dzieje u Ciebie? Czy to jest nawyk? Zidentyfikuj dokładnie właśnie to, co jest w Tobie. Co poprzedza tą nagrodę? Dlaczego musisz siebie wynagradzać właśnie w taki sposób? W taki sposób. Czy Twój batonik zredukuje Twój problem? Czy ten drink, który wypijesz dzisiaj, zredukuje Twoje problemy w pracy? Czy przy winku rozwiążesz problemy ze swoim partnerem? Niech ta świadomość tutaj będzie u Ciebie bardzo głęboko. Rozłóż to na czynniki pierwsze. Tak jak ja pamiętam kiedyś, kiedy mm, zamieniałam moje nawyki, rozłożyłam na czynniki pierwsze. Czyli jak zwykle bierzesz kartkę, długopis i zapisujesz sobie mm, ważne dla Ciebie zdanie. Gdy idę do sklepu, jeszcze raz, gdy się stresuję, to idę do sklepu, aby kupić słodycze i wtedy się relaksuję. To jest prawda. Ale teraz zaznacz sobie te wyrazy, które są dla Ciebie niepotrzebne. Czyli słowo gdy idę do sklepu kupić słodycze, to się relaksuję. Słowo stres, gdy wymienisz i zamienisz sobie, skrócisz sobie po prostu to zdanie na takie pozytywne, na takie, które będzie działało na Twoją podświadomość zdecydowanie odwrotnie, czyli zamienisz to. Jak to może brzmieć? Idę i relaksuję się. Znajdź to słowo i być może wtedy do swojej podświadomości dasz informację. Kiedy idę, kiedy się stresuję, to idę i się relaksuję. Nie po coś, tylko w, i wtedy wychodzisz i mówisz, kiedy się stresuję, to idę i się relaksuję. Czyli wychodzisz, idziesz na przykład na jakiś spacer, dziesięć tysięcy kroków minimum albo więcej. Kiedy się stresuję, idę i się relaksuję. A być może później ten nawyk zamienisz. Kiedy się stresuję, idę pobiegać i się relaksuję. Kiedy się stresuję, idę uprawiam mój ulubiony sport i wtedy się stresuję. Więc dzisiaj, kochanie, bądź świadomy tego nawyku swojego i zamień właśnie pisząc te zdania. Stawić czoła i wprowadzić taki nowy nawyk do swojego życia. To jest coś, co naprawdę wprowadzi Cię na piękną, fantastyczną ścieżkę.
Odwyk to też uczenie się. Odwyk to właśnie to, co wprowadzi Cię do lepszego życia i zamień ten nawyk w taki sposób, jeden prosty, który ja zastosowałam i udaje mi się to robić i robię to z pełną świadomością. Łapię się na tym, nie katując się, nie besztając siebie, ale właściwie uświadamiając sobie to, gdzie siedzi tak naprawdę ten poziom dopaminy. Czy w batoniku, czy na przykład w sporcie. Życzę Ci pięknego dnia. Zastanów się nad swoim nawykiem, wprowadź coś, co będzie dla Ciebie na pewno korzystne, albo zauważ to i zamień. Wszystkiego dobrego. Do jutra, siódma dziesięć się widzimy.